Agnieszka Woźniak, Starak, 41 L. Postanowiła w tym roku obchodzić sylwestra w mieście, które zajmuje w jej sercu wyjątkowe miejsce. Jej słowa wzruszają. Miniony rok był dla Agnieszki Woźniak-Starak wyjątkowo ciężki. Przypomnijmy, że dziennikarka pochowała swojego tragicznie zmarłego męża Piotra Woźniaka Staraka 39 L, który zginął na jeziorze Kisajno. Po tych wydarzeniach dziennikarka potrzebowała czasu, aby dojść do siebie i wycofała się z życia publicznego, co jest w pełni zrozumiałe. W ostatnim czasie prezenterka była coraz częściej widywana w miejscach publicznych. Fotoreporterzy przyłapali ją m.in. podczas wyjścia na zakupy. Fani gwiazdy poczuli ulgę, widząc, że ich idolka nie zamierza zamykać się w czterech ścianach. Teraz Agnieszka Woźniak-Starak za pośrednictwem Instagrama zdradziła, gdzie i z kim spędziła sylwestra. Nadal w górach. Sylwester w domu z rodziną i przyjaciółmi, a Nowy Rok tradycyjnie w schronisku na Kalatówkach. Rozmowy, wspomnienia, ważny czas. Życzę Wam wielu wspaniałych chwil w tym roku, bądźmy dla siebie dobrzy, napisała na Instagramie Agnieszka Woźniak-Starak. Jak się okazało, dziennikarka spędziła ten wyjątkowy czas w Zakopanem razem z rodziną i bliskimi przyjaciółmi. Podczas sylwestra gwiazda rozmyślała nad swoim życiem, a także dużo wspominała. Nie spędziła więc ostatniej nocy roku z Małgorzatą Rozenek-Majdan, jak wcześniej plotkowano. Cieszymy się, że Agnieszka otacza się bliskimi osobami, które pomogły spędzić dziennikarce pierwszego sylwestra bez Piotra. Mamy nadzieję, że nowy rok będzie dla gwiazdy łaskawy i przyniesie jej wiele dobrego.